No i zobaczmy, kilometr do mety, ledwo ich widać. Fatalne warunki, kałuże, padający deszcz. No i kto tu ma się pierwszy rozpędzić? Już by to wszystko trwało, ale teraz chyba ruszył Argos, ruszył przede wszystkim Argos Shimano i jest...
Ciągniętymi rękami to, to obstawiam, że to był Roger Kluge, który jest torowcem też świetnie jeżdżącym i, i to był taki troszeczkę finish pod niego.
Nie, Degenkolb.
A Degenkolb jednak, jednak Degenkolb.
Jednak Degenkolb, czyli drużyna Argos Shimano, rok do roku ma tutaj najlepszego sprintera na Błoniach w Krakowie. Rok temu Marcel Kittel, teraz John Degenkolb. Podobny trochę kolarz do Kittela.
No i dwójka tak, i dwójka ze Sky'u, która, która y, ciągnęła tak Swifta i tu jednak y, te warunki rzeczywiście były na tyle skrajne, że po prostu no, y, stało się jak się stało.
Hayman i Swift.
Polak y, no, nie był w stanie dzisiaj tutaj powalczyć o te końcowe zwycięstwo, ale myślę, że wielkie brawa dla Michała Kwiatkowskiego za to.
No nie był, nie był. Wszystko szło ku temu. Brawa oczywiście wielkie, za chwilę będzie dekoracja, tylko najpierw trzeba się osuszyć trochę, bo tu było oberwanie chmury. Akurat w momencie, kiedy zaczęli finiszować. Troszkę ironia losu.
No, a może to tak się stało, że ten Tour de Pologne został poświęcony tutaj na miejscu w Krakowie.
<laughs> Być może. W każdym razie na pewno radosna chwila dla Johna Degenkolba. On bardzo się starał i w zeszłych sezonach wygrywać tutaj. Jeździł wtedy w zespole H T C. No i nie był w stanie. Na przykład rok temu no nie był zupełnie w stanie wyprzedzić na tych finiszowych metrach Marcela Kittela. Teraz sukces, chociaż w tak trudnych warunkach odniesiony, no to pewnie, to pewnie